Cześć, tu Meakel trzy, witam bardzo serdecznie w tym kolejnym odcinku z Minecrafta na modach mojego. Sorry, <laughs> był mindfuck. Odcinek sześćdziesiąty szósty, tak mi się wydaje, jeśli nie sześćdziesiąty szósty, sześćdziesiąty czwarty. Shit. Sorry, nie umiem się rozczytać nawet po swoich własnych notatkach. I dzisiaj wracam z Twilight Forestu. A poza tym dzisiaj, kiedy ten film się pojawia, czyli drugiego września, no teraz w sobotę, drugiego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku teraz, czyli dokładnie dziesięć lat temu, w dwa tysiące trzynastym roku drugiego września, pojawił się kolejny, czyli dwudziesty ósmy odcinek Minecrafta na modach Reziego pod tytułem Mandziozaur z wykrzyknikiem w caps locku i tak dalej, więc no, drugiego września. A, dziesięć lat od kolejnego odcinka, dwadzieścia dwie minuty miał tam z kawałkiem, Rezi był e, w labiryncie Minotaurów, przepraszam, Mandziozaurów. E, zaczął tak ostro, że siema, witam w kolejnym odcinku, no i już się uspokoił trochę, <laughs> powiedzmy. Więc to jest to. Odcinek zaczął się z piosenką, o której już wspominałem w poprzednim odcinku, a było to Dreaming od Small Pools. E, będzie jeszcze jedna nowa muzyczka, e, która była na sam koniec, o której wspomnę, jeśli nie zapomnę, mam nadzieję, a jeśli zapomnę, to po prostu wstawię na sam koniec nazwę i twórcę, czy tam autora, czy tam coś, żebyście mogli sobie znaleźć. Po prostu co wpisać, żeby to znaleźć. O, więc nie siedziałem przy Minecrafcie. Mówiłem, że prawdopodobnie ten dzisiejszy odcinek będzie troszeczkę luźniejszy. Ja nic konkretnego nie zaplanowałem, nie siedziałem przy niczym jakoś za bardzo więcej. E, mamy tutaj... Nie mamy tutaj rzeczy, ponieważ już to ogarnąłem. Czyli tak naprawdę zostało nam niby dosłownie tylko wrócić do zwykłego świata. I wiem, że pewnie będzie to dzisiaj nudne. I ogólnie planuję, tak wiadomo, z przymknięciem oka troszkę, ale planuję, planowałbym, żeby zakończyć tego Minecrafta na modach, ten szósty sezon, w tyle samo odcinków, skoro i tak zamierzam w najbliższym czasie skończyć, e, skończyć w tyle samo odcinków, w ile Remek skończył swojego Minecrafta na modach, pomimo tego, że oczywiście to nie jest jeden do jednego i tak dalej, i tak dalej, ale żebym spróbował to i tak skończyć w... No, Remi, Remek, <laughs> Remik, Rezi miał siedemdziesiąt trzy odcinki, z tego co pamiętam.
siedemdziesiąt trzy odcinki, pomijam live streamy, które były pomiędzy, no wiadomo, to były połowiczne, więc tego nie liczę. No to w związku z tym, że dzisiaj jest sześćdziesiąty czwarty, prawdopodobnie będę się starał, żeby ogarnąć to do siedemdziesiątego trzeciego włącznie, wtedy zakończyć i rozpocząć sezon siódmy, który fajnie by było na przestrzeni najbliższych dwóch tygodni maksymalnie już jakoś sobie przygotować. I czy to będzie znowu zwykły świat Minecrafta, czy to będzie Sky Factory, raczej mam w głowie trochę już nastawienie, że, że chętnie bym spróbował to Sky Factory po raz trzeci, ale nie jest to jeszcze taki pewnik, tylko no raczej na razie powiedzmy, że w tę stronę się trochę przychylam. Więc e, mamy sobie te trofea i myślę, że tak naprawdę no, wystarczy to. W Twilight Forestie było fajnie, cieszę się, że tutaj byłem. Szkoda, znaczy, szkoda, może inaczej jeszcze raz. Cieszę się, że przy, przyszedłem tutaj do Twilight Forestu, przygoda była naprawdę fajna, ogarnęliśmy wiele ciekawych dungeonów. Szkoda, że dungeony, które znalazłem nowe, czyli takie jak mianowicie pokażę na mapie, czyli ten, ups, ten szajs z tym miejscem, że tutaj nie było specjalnego bossa, ani całość nie była tak naprawdę super do końca zrobiona. Giganci byli w porządku. E, tutaj <laughs> fajnie, że jest idealnie dookoła e, ominięty. Poza tym oczywiście to miejsce, no, to miejsce, to miejsce, to miejsce grzybowe też było fajne, było ciekawe, no ale podobnie jak to, szkoda, że nie było tam konkretnego typowo bossa. To też była szkoda. Technicznie rzecz biorąc, jak chyba o tym wspominałem, e, że, że jest jeszcze że, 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 że jest jeszcze dungeon chyba o nazwie Jaskinia Trolli, ale z tego co pamię-, z tego co widziałem, to tam również nie ma konkretnego bossa, więc to też szkoda e, trochę. Zobaczymy, jeśli w przyszłości powiedzmy siódmy sezon wyjdzie w Sky Factory i będę go prowadził na przestrzeni przyszłego roku. E, nie wiem ile czasu i nie wiem jak szybko mi będzie szło prowadzenie tej serii, bo myślę, że będę musiał przy tym spędzić tyle czasu, że mogą być niektóre odcinki troszkę monotonne, przez wzgląd na brak, brak live streamów i częstotliwość pojawiania się ich adekwatnie do Reziego, dlatego myślę, że powinienem do końca września już tak naprawdę się ogarnąć przed rozpoczęciem, przed powrotem na studia. Sorry. E, poza tymi dziwnymi dungeonami ogólnie Twilight Forest jak, jak najbardziej oceniam a pozytywnie. Było ciekawie. Wiem, że wyłączyłem komendą na początku w miarę kwestię tej blokady, co, była, co było, e, jak, jaka jest domyślna i ta prawidłowa kolejność zabijania e, przeciwników, przez co kwestie e, tutaj achievementów nie były. A ciekawe, czyli dwa razy musiałbym zabić hydrę, żeby przebić się przez ślepotę. Aha, czyli można stworzyć specjalną mapę adekwatną do labiryntu. Wszystkie sześć ekskluzywne jedzenia, fajne. Armor Nagi. Spoko. No i... O! Maze Breaker. Red Cap, Red Cap Goblin in Small Hollow Hill. Red Cap Sapper. Czyli w takim razie może jednak jest coś jeszcze w tym Twilight Forestie, ale ja już go zostawiam, było ok. Myślę, że zajęło mi to trochę za dużo czasu, ogólnie mówiąc, więc do następnego razu. Czy wrócę tutaj e, kiedyś na YouTubie, czy prywatnie grając, czy we wspomnieniach. Do następnego. Wróćmy sobie. Nie wiem, czy da się zniszczyć ten portal, albo na przykład go wyłączyć, tak jak yy, nete- portal do Netheru. Nie wiem, więc szczerze nie spróbuję tego zrobić dzisiaj. Po tym odcinku zrobię sobie zapis świata tak na wszelki wypadek i potem spróbuję zniszczyć albo dezaktywować raczej ten portal. Jak się uda, to fajnie, jak nie i Minecraft się zepsuje, to będę miał kopię zapasową. Na wszelki wypadek. Eee... A, może Topografia. O, shit, fajnie to wygląda. Okej. Mała mapa nie działa w ten sposób. Grid. A, siatkę nie trzeba. Tutaj przeniosłem te wszystkie itemy, które miałem. Jakby ktoś się właśnie zastanawiał, że czemu tam ta skrzynka była pusta. Była pusta dlatego, że przeniosłem te itemy po prostu. Phantom Helmet. Phantom Plate. Oh, no dobra. Łene, ale aż dziwnie trochę tutaj jest teraz. Zobaczcie, wróciliśmy do normalnego świata. Moje krówki. Fajnie. Myślę, że może któregoś dnia ogarnę wieżę. Eee, może w następnym odcinku jeszcze sobie zaplanuję. Muszę sobie dokładnie, no myślę, że tak, po dzisiejszym odcinku jutro sobie na spokojnie usiądę, rozpiszę kwestie filmów, ile jeszcze tych filmów będzie do siedemdziesiątego trzeciego włącznie, jak mniej więcej może uda mi się rozdzielić kwestię tego, co będę w nich robił. Chciałbym przede wszystkim, myślę, że kwestia exploringu i walki, dungeony takie jak samolot, wulkan czy Wielki Pałac, te trzy dungeony chcę ogarnąć, to to mogą być spokojnie trzy pojedyncze odcinki, może więcej, jeśli to zajmie trochę czasu. Chciałem zrobić farmę drzew, nie muszę, ale chętnie bym to zrobił. W ostatnim odcinku, myślę, że ostatni odcinek nie będzie takim tylko i wyłącznie gadaniem, tylko chciałbym w ostatnim odcinku pójść, e, załatwić smoka, więc może przygotuję się, żeby zrobić to prawidłowo, tak naturalnie, znaleźć portal, ale jeśli nie, to po prostu wiadomo, z, z game modem, z trybem kreatywnym samemu ogarnę ten portal i, i wybiorę się, żeby zabić smoka. Eee... No tak, bo w sumie mam Superium, a potrzebowałbym Supremium, czyli czerwone, i wtedy bym mógł latać. I wtedy by było spoko, żebym mógł na, na smoka walczyć, to jest ok. Eee, no i opcjonalnie, jeśli by wyszło w drugą stronę, czyli że ogarnąłbym te rzeczy szybciej niż myślę, no to wtedy bym zrobił sobie jeszcze mały exploring z teleporterami i wybrać się gdzieś w jakąś dalszą podróż, żeby sobie zobaczyć co i jak. Fajnie sobie popatrzeć na tę farmę. Jeny, na tym, w tym Twilight Forestie naprawdę spędziłem kupę czasu, jakby się nad tym zastanowić. Ale no dobra, mamy tutaj ścianę, więc ee, czekajcie, wyjmijmy najpierw wełnę i jakieś tam miejsca mam zdecydowanie wystarczająco. No może tak wiadomo, z lekkim przymknięciem oka, ale myślę, że raczej bez problemu powinno się to udać.
Tak, tak, nie potrzebuję łuku w tym momencie. Okej. Wybierzmy sobie wszystkie nasze trofea, z czego nagi mam dwa trofea, ale okej. No i teraz zacznijmy sobie, czy jakąś kolejność konkretną zachowywać. Weźmy sobie kolejność taką, jaka jest w wyszukiwarce. Czyli pierwsza jest Naga. E, czekajcie, ile ich jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jeny, czyli wszystko po kolei. E, lich. Teraz Hydra. Postawmy tę nagę na chwilę. Urgast. Czekajcie, już się spitoliło. A tak, mam za mało. Kurde, mam za mało. Już, już źle zrobiłem. E, ty jesteś tu, tu, jeny. Trochę bym się bał, gdyby tak nagle to zostawić. To jest chyba najfajniejsze. To jest fajne, że to świeci, ale to jest fajne, że się typowo rusza. E, tak. Tak. Nie. Tak, tak, tak. I z jakiegoś powodu nie wyjąłem, no właśnie ostatni. Phantom U N, Phantom Knighta. No niech sobie będzie, dwie nagi będą, bo w końcu zabiłem. I to jest to, jest cały set tych, które typowo mogłem dostać. Oczywiście z Yeti, czy tam Yeti Alpha nie dostałem. Eee, no i to jest w sumie tyle. Więc te trofea jak najbardziej są świetne. Fajnie się prezentują. I jest to fajna, fajna pam- pamiątka po, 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 po podróży do Twilight Forestu. Co tam jeszcze o Rezi mogę powiedzieć? Więc labirynt manciozaurów e, wykorzystywał wykorzystywał, jak to się mówi? E, wykorzystywał bomby. Wykorzystywał bomby, wykorzystywał Hulkhammera, e, którego się dostaje po zabiciu mutant zombiego. Właśnie! Ja tak naprawdę pomimo tego, że mam je na paczce, to ja nigdy konkretnie nie walczyłem z żadnym mutantem.
I tak wiem, Rezi tak naprawdę też nigdy nie miał odcinka, w którym wreszcie zabijał mutanty, ponieważ jak się okazało później w jego paczce, no bo po Twilight Forestie Rezi oczywiście miał to podróż do innego świata, że tak to powiem. Eee, więc czekajcie, pozamieniajmy na typowo surowce. Myślę, że to powinno być trochę prostsze, łatwiejsze i bardziej wygodne do przechowywania. W końcu wiele z tych rzeczy mam pod kątem typów, ale też nie zostało tego aż tak dużo. Może się okazać, że będzie za mało miejsca. Myślę, że koniec końców większość rzeczy się powtarza. Ale czy naprawdę? trzydzieści trzy. trzydzieści tylko typów mi zostało. <laughs> Oho, coś czuję, że mogę, musie, mogę mieć sytuację, że będę musiał stworzyć nowy dysk. Osiet. O. Dobrze, że... Fajnie, że to działa, ale szczerze wolałbym, żeby plecaki, jeśli cokolwiek jest w plecaku, jako powiedzmy taka flaga w kodzie, że jeśli na przykład coś jest w plecaku, to sam w sobie plecak nie może wejść do systemu tego. Chociaż wiem, że to jest wiadomo, żeby to odpowiednio opisać, ale że to jest item przechowujący inne itemy, więc no w sumie jeśli jest to prawidłowo opisane, no i najwidoczniej jest, skoro to działa i nie powoduje crasha oraz nie powoduje wyczyszczenia się samego w sobie yy, plecaka, no to czterdzieści osiem. I to jest dopiero pierwszy plecak. Hmm. Wracając, ponieważ jeszcze więcej odnośnie Reziego, więc no, ale ogólnie Rezi sobie pochodził po tym, po tym, po tym, po tym labiryncie. O, fajnie, został już. Ojeny, zostało malutko. Nie, myślę, że zabraknie miejsca. Eee, no, Reziemu się dość szybko, no i poszło. Reziemu się dość szybko znudziła kwestia tego labiryntu, zwłaszcza że on chyba nawet sam nie wiedział, że w tym labiryncie jest boss na koniec, właśnie ten.
Ten, o, ten boss, Minoshroom, e, że tam jest. Więc z tego, co mi się wydaje, to Rezi później będzie wsp- wspomnie w którymś odcinku, że ej, jak coś, to okazało się, że na, znaczy, że na livestreamie byłem w tym labiryncie i tam był właśnie boss i go zabiliśmy, czy coś takiego powiedział. Ale wydaje mi się też jednocześnie, że w tych starych wersjach nie było kwestii e, trofeów poza tymi czterema głównymi. Rezi nigdy nie trafił na Śnieżną Królową, Phantom Knighta, Minoshruma zabił niby, tak powiedział, i to niby było na livestreamie, którego nigdy chyba nie widziałem. No i nie ma go zapisanego, żeby go obejrzeć ponownie. No i to samo z tym, no, bawa, baranem, czy, czy jak to się tam nazywa. O, czyli przydałoby się zrobić dysk i pewnie to nie będzie takie proste, ale to ogarnę już poza odcinkiem. Eee, więc Rezi wyszedł z tego labiryntu, tam przeszedł sobie obok chatki wiedźmy, potem po drzewie wysokim wspiął się na wysokie drzewo, no i w międzyczasie zauważył wielkie zamczysko licha, więc no, wielkie zamczysko licha zauważył po prostu i, i, i już było wiadomo, że to będzie w następnym odcinku. A poza tym, jeśli chodzi o muzykę, o piosenkę, piosenkę, która była na sam koniec, to na zakończenie dwudziestego ósmego odcinka było to Anthem od twórcy Onra, czyli w drugą stronę, jak pewnie to napisałem, Onra, tytuł Anthem. Jak wpiszecie Onra Anthem samo w sobie, to na pewno wam to wyleci. Jest to jak najbardziej spoko. Kolejna z takich, które udało mi się znaleźć. Nie patrzyłem, nie szukałem w kwestii tych z poprzedniego odcinka, więc to jest jedna rzecz. I no dobra, uznajmy, że to będzie tyle na ten odcinek. Sorry, że był taki krótszy i jednocześnie nie zrobiłem w nim nic konkretnego, jak po prostu tylko i wyłącznie wróciłem z Twilight Forestu, pogadałem sobie, pokazałem kwestię. Nie, wiecie co? Wiem, że jestem w normalnym świecie, ale nie. Jeśli kończymy Twilight Forest, to kończymy e, przy trofeach. Więc oto są wszystkie moje trofea. Słychać w tle, e, no, portal. Oto są wszystkie moje trofea z Twilight Forestu. Tak jak wspomniałem wcześniej, bardzo się cieszę, że wybrałem się do tego świata, że ogarnąłem to szczerze. Trochę szkoda, że nie mam na paczce Aeteru, nieba, żeby tam też się wybrać. Fajnie by było, gdybym miał, ale nie mam. Myślę, że no, no na pewno są jeszcze jakieś inne modyfikacje z jeszcze innymi e, światami, czy może z czymś, co e, sprawia, że Nether jest na podobnej zasadzie i też są tam jakieś specjalne bossy. Nie mam pojęcia. No ale no, tak jak już wspominałem, kwestia odcinków. Ja sobie to ogarnę, przejrzę, zaplanuję te następne odcinki do końca, jednocześnie w międzyczasie przygotowując się i planować e, sezon siódmy Minecrafta na modach mojego. No to, to będzie tyle. Sorry za taki trochę krótszy odcinek, ale no, wspominałem, że będzie luźny i tak po prostu już wyszło. Następny odcinek adekwatnie powinien się pojawić w środę, szóstego września. E, ogarnę na niego, myślę, że coś w domu. Poogarniam sobie jakieś pierdoły w domu i potem chyba już od jeszcze kolejnego odcinka zacznę e, kwestię tych dungeonów, czy tam może jeszcze exploringu. Tak jak mówię, przygotuję się, co będę, co chcę zrobić do końca serii. I tak potem po prostu będę robił. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że był ok. Wiem, że jest krótszy trochę. Wiem, że nie działo się nic konkretnego, ale tak czy tak, e, może nie był aż taki zły. E, życzę miłego dnia. Do usłyszenia w następnym odcinku. Tak jak powiedziałem, w środę. I tyle. Więc trzymajcie się i cześć!